No więc autko już załadowane i lecimy do serwisu, nie? Pojedzie na serwis i zaraz z wami pokażę się dalej. Także mój samochód leci na lawecie do serwisu, a ja oczywiście lecę za nim, po to, żeby tam się domówić, coś tego i, i spadam do domu, nie? Prawdopodobnie na piątek będzie już gotowy, także o tyle to jest dobre, no, że będzie w miarę szybko, ale co i jak, nie wiem. Brakuje mi jeszcze trochę informacji na ten temat, ale jak dostanę informację, to oczywiście wam przekażę. No cześć, witajcie, jestem właśnie, panowie i panie, jadę do mechaniora. Jadę, zobaczę, co się dzieje z moim samochodem, jak tam się działa, jak to, to wszystko się odbywa. Wiem, że skrzynia już ponoć siedzi, ale jadę i zobaczę. Jestem już prawie na miejscu. Więc to jest o tutaj. Tutaj gdzieś się muszę zatrzymać. Sobie stanę. Mogę, nie?
Tak, żeby nie było widać ludzi tylko.
No, no, no.
Jest telewizja, sławne autografy, tu zawsze się zjeżdża.
Tak, i, i będzie wtedy, nie? Także zobaczcie, to już siedzi tutaj całość. Jest, świeci się ładnie, nie? Oczywiście dzisiaj tego i tak nie odbiorę, odbiorę tylko za jakiś czas. A tu jest to moje dziadostwo, co się rozpierdzieliło. No, no tutaj już nóweczka siedzi i się świeci sobie. Także wiecie, będzie, będzie, nie? O. I tyle, co wam więcej mogę powiedzieć. No nic nie mogę powiedzieć, bo nic nie wiem, co się dzieje. To jest to, już gotowe do oddania. Ech. Takie nieszczęście. Także sami widzicie, tutaj za dużo się nie zobaczy, bo po prostu tak to jest, nie?
Ale fakt faktem już jest. Myślę, że będzie to działać, będzie to jeździć, będzie zajebiście za jakiś czas. To oczywiście pojedziemy, oddamy. Oddadzą mi dwa i pół koła i tyle będzie tej zabawy. Oczywiście nie dziwcie się, że tak kręcę, tak z tego, ale kręcę oczywiście jak mogę. Nie mogę pracy pokazywać tutaj chłopaków, którzy to robią i tak dalej. Wiecie, to nie jest moje. Nie każdy chce się bawić w to, co ja się bawię, a trzeba to po prostu uszanować, prawda? O, cud piękności jest pod spodem. Taka niedoróba, że... Ale jest. Dobra, ja uciekam. Także maszyna jest, maszyna działa, będzie działać. Jutro pojedziemy na pierwszą przejażdżkę. Co dalej będzie? Nie wiem. Zobaczymy, jak ta transmisja się będzie spisywać. Zobaczymy, jak ona będzie działać. No i cóż. Najważniejsze, że udało mi się kupić. No, najważniejsze, że udało mi się w miarę szybko to zrobić i zobaczymy, jak się ona po prostu spisze w dalszym, w dalszym użytkowaniu. Nie, na razie nie wyrokuję. Po prostu ja tego nie wiem. Specjalnie chłopaków, którzy to robią, nie mogę nagrywać warsztatu. Zrozumcie. Pokażę, pokazuję wam to, co mogę. Także tu się cały czas pracuje. Jest oczywiście godzina już późna, jest piąta po południu, także nie wszyscy muszą pracować, nie wszyscy chcą pracować, nie? A jak chcecie wiedzieć, gdzie to jest, to mogę wam powiedzieć. Piszcie prywa-, piszcie message, odpowiem wam na wiadomość, jak szukacie warsztatu, gdzie można to zrobić. Także w zasadzie jak widzieliście, a nie widzieliście, skrzynka już siedzi. Jutro koło lunchu, czyli tak godzina dwunasta pierwsza odbiorę i będę mógł się cieszyć yy, jazdą, nie wiem, tak myślę. Ma być tam komputer jakiś w środku zrestartowany, yy, także no nie wiem, no po prostu nie znam się na tym, wiem, że ma być to zrobione i co będzie dalej, pokażę wam jutro.